Przyjemna aura nad Stoke City F C Stadium. Nic, tylko zasiąść w fotelach i wspólnie oglądać to widowisko. A przy mikrofonach czekają już Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Już za moment rozpocznie się starcie w Championship na drugim poziomie rozgrywek w Anglii. Stoke City zmierzy się z West Bromwich Albion.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
A przed nami jedenastka gospodarzy. A ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu jeden cztery pięć jeden.
Tak, szykuje się batalia o środek pola, spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w jeden cztery trzy trzy.
Gwizdek i zaczęło się. Nie ma o czym dyskutować. Faul. Sędzia odgwizduje przewinienie. Sędzia ma dość takich zagrań i ostrzega teraz, że następne takie przewinienie skończy się od razu żółtą kartką.
No tak, trzeba gdzieś postawić granicę.
Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy.
Ależ teraz sytuacja! Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. I po akcji, jak się okazuje. Laurent, Pearson, Brown. Atak pozycyjny. Szukają okazji, by objąć prowadzenie. Ale teraz to konstruowanie akcji na nic się nie zdało. Tak, teraz to wybicie wyjaśniło sytuację. Może teraz ruszyć wzdłuż linii. Tam jest miejsce. Posyła piłkę na bliższy słupek. Tyle, że bramkarz dochodzi do tej piłki jako pierwszy. Dobrze piąstkuje. Jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki. Brown. Zagranie w pole karne. Pewna teraz interwencja w obronie po tej centrze. Laurent. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Bierze teraz na siebie ciężar gry. Popatrzmy! Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu!
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka!
Goal for West Bromwich Number nineteen, John Swift.
Prowadzą zatem jeden do zera. Brown. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Ma trochę miejsca na skrzydle, może ruszyć z piłką.
I to tyle z tej akcji. To sama końcówka. Przed nami minuta doliczonego czasu. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. No, to był naprawdę dobry występ. To musiało się podobać fanom.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
Piłka w grze. Bierze teraz na siebie ciężar gry. Popatrzmy! Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu! Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu. Rose. Gwizdek, czyli sędzia uznaje, że przepisy zostały przekroczone. Uwaga, bomba z daleka! Bardzo dobrze teraz interweniuje po wolnym i utrzymuje piłkę. Brown. Enda Stevens. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Zagranie w okolice pola karnego. Pewnie teraz kasuje tę akcję.
Swift. Molumby.
Would the owner of the silver hatchback with the license plate G R fifty-five J K K please contact your nearest security guard? Thank you.
Co teraz? Ależ to było wejście! Tu mogła być bramka! Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Okazja! Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Wciąż jest groźnie. I jest gol! Gol pomimo kapitalnej pierwszej interwencji. Gdzie była obrona?
Pech! Wyglądało, że to jest już wybroniona sytuacja, a tu nagle, zupełnie niespodziewanie jednak pada bramka. W takich sytuacjach można tylko współczuć, bo chociaż pierwsza interwencja była jak najbardziej udana, to koniec końców i tak tracą gola. Ale taka to już niewdzięczna robota bramkarska.
Goal for West Bromwich Albion, number nineteen, John Swift.
Na razie dwa zero. Rose. Jeśli miejscowa drużyna miała jakiś plan na to spotkanie, no to z przebiegu meczu nie było tego widać.
Ciężko będzie w tak krótkim czasie odrobić dwie bramki, żeby chociaż pomyśleć o remisie. Niemrawymi atakami nie przebiją się przez dobrze zorganizowaną obronę.
Była okazja. Bramkarzowi pewnie zrobiło się gorąco.
Substitution for Stoke City.
Tymczasem piłka opuszcza boisko.
Coming off the pitch, number nine,
Będzie zmiana. Czy wywołana kontuzją, czy bardziej taktyczna?
number eighteen,
Może się okaże za chwilę. Sędzia postanawia teraz doliczyć trzy minuty. Uwaga, mamy dobre, prostopadłe podanie. Dobrze teraz utrzymuje się przy piłce. Obiecujące zagranie przed pole karne. Koniec spotkania. Wielki zawód na trybunach. Gospodarze przegrali.
Zdecydowana porażka dzisiaj, Tomku, nawet nie jedną bramką, a dwiema. Najlepiej pokazuje, ile jeszcze pracy przed tą drużyną. Dziś przeciwny zespół był lepszy, bardziej wybiegany, groźniejszy, a na pewno skuteczniejszy. Piłkarscy bogowie najwyraźniej to docenili.
Takim występem zasługuje wyłącznie na najwyższe noty. Czapki z głów.
Dwa gole na koncie i wygrana zespołu na pewno zaliczy ten dzień do udanych, a gdyby mecz potrwał jeszcze trochę, pewnie ustrzeliłby i hat-tricka, bo cały czas szukał okazji, nie dawał spokoju obrońcom, właściwie zaaplikował im najniższy wymiar kary.
Bomba w górę! Gramy! Bierze teraz na siebie ciężar gry. Popatrzmy! Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu! Okazja! Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Wciąż jest groźnie. I jest gol! Gol pomimo kapitalnej pierwszej interwencji.